Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Znalezienie przyczyny, dla której wentylator nagrzewnicy nie działa, należy rozpocząć od przestudiowania zasady działania nagrzewnicy, wnętrza samochodu i schematu obwodu silnika elektrycznego. Rozważ podstawowe metody rozwiązywania problemów z nagrzewnicą. W przypadku braku zrozumienia podstawowych pojęć elektrycznych i pomysłu na najprostsze metody diagnostyki do samodzielnego rozwiązywania problemów z urządzeniami elektrycznymi lepiej nie przystępować. Narzędzia diagnostyczne. Możliwe jest sprawdzenie, czy złącze silnika nagrzewnicy jest zasilane zwykłym przewodem pomiarowym. Jeśli jednak mówimy o pełnoprawnej diagnostyce i poszukiwaniu bardziej złożonych usterek, potrzebny będzie multimetr. Jeśli wiesz, jak korzystać z multimetru, możesz łatwo sprawdzić obecność zasilania na stykach złącza, określić rezystancję. Pomoże to znaleźć przerwę w okablowaniu lub określić uszkodzenie rezystora. Również sprawdzenie przewodów w trybie pomiaru rezystancji może pomóc w znalezieniu zwarcia. Oscyloskop będzie potrzebny do sprawdzenia sterowników P W M w systemach z elektronicznym sterowaniem prędkością wentylatora nagrzewnicy. Wydawanie znacznej kwoty pieniędzy na zakup tego typu narzędzia diagnostycznego w celu naprawy nagrzewnicy nie jest rozsądną decyzją. Jeśli zastosowano wszystkie metody diagnostyczne opisane poniżej i pokazane na filmie, a przyczyna nie została znaleziona, zalecamy skontaktowanie się z profesjonalnym elektrykiem. Wentylator nie włącza się. Zużycie szczotek. Ponieważ wentylator nagrzewnicy jest konwencjonalnym silnikiem prądu stałego, jego głównym problemem jest zużycie szczotek używanych do dostarczania napięcia do kolektora. Gdy szczotki miedziano-grafitowe zużyją się do tego stopnia, że siła sprężyny nie jest już wystarczająca do zapewnienia dobrego kontaktu. Wentylator pracuje ze zmienną częstotliwością. Na przykład może włączyć się po uderzeniu w deskę rozdzielczą lub przejechaniu przez dziurę w drodze. Usterki w elektrycznym obwodzie sterowania. Może to być spowodowane lutowanym stykiem, ponieważ niektóre części obwodu elektrycznego mogą się bardzo nagrzewać podczas pracy. Utlenianie styków, przerwane przewody, przepalenie bezpiecznika. Zalecamy przeczytanie Jak prawidłowo wymienić bezpiecznik? Jeśli po wymianie bezpiecznik przepali się ponownie, należy poszukać sekcji obwodu, w której występuje zwarcie. Diagnoza nieprawidłowego działania wentylatora nagrzewnicy własnymi rękami. Jeśli bezpiecznik jest nienaruszony, aby sprawdzić działanie wentylatora, należy dostać się do jego złącza zasilania. Silnik elektryczny nagrzewnicy może znajdować się w przedziale pasażerskim pod deską rozdzielczą lub w przestrzeni podwozia po stronie przedziału pasażerskiego za panelem silnika. Informacje o tym, gdzie znajduje się wentylator nagrzewnicy i jak się do niego dostać, można znaleźć w instrukcji obsługi i naprawy samochodu. Znajdziesz tam również schemat włączania wentylatora. Po przestudiowaniu schematu określ, na którym z pinów złącza zbliżającego się do silnika elektrycznego powinien pojawić się plus po włączeniu pierwszej prędkości wentylatora. Podłącz do tego pinu jeden z pinów przewodu pomiarowego. Zewrzyj drugi styk do masy, włącz zapłon i przekręć przełącznik wentylatora nagrzewnicy w dowolne położenie. Jeśli lampka kontrolna zaświeci się, oznacza to, że problem dotyczy silnika elektrycznego. Jeśli zasilanie złącza nadal się nie pojawiło, należy poszukać przerwy w okablowaniu w obwodzie prowadzącym do przełącznika nagrzewnicy. Wymiana szczotek. Aby wymienić szczotki, należy wyjąć wirnik z obudowy silnika, zwykle przytrzymywany przez zapadki. Jeśli nie możesz znaleźć szczotek w katalogu części zamiennych, odlutuj stare szczotki i znajdź podobne szczotki o podobnym rozmiarze. W razie potrzeby szczotki miedziano-grafitowej można spiłować pilnikiem. Do przylutowania szczotek potrzebna będzie lutownica, kalafonia i trochę lutu. Przed ponownym montażem silnika należy oczyścić jego wnętrze z produktów zużycia poprzednich szczotek. Jeśli wentylator, zanim przestał się włączać, wydawał pisk lub nadmierny hałas podczas pracy, zalecamy nasmarowanie tulei litolem. Nałóż niewielką ilość smaru na koniec tulei i podgrzej ją, aby umożliwić jego spłynięcie. Jeśli wentylator pracuje cicho, nie zaleca się smarowania tulei. Smar będzie zatrzymywał kurz, który ostatecznie zamieni go w pastę ścierną. Zalecamy obejrzenie filmu, który szczegółowo pokazuje proces rozwiązywania problemów z wentylatorem nagrzewnicy i wymiany szczotek. Działa tylko ostatnia prędkość lub brakuje jednej z prędkości. Usterka znajduje się w rezystorze dodatkowym. Tryb maksymalnej prędkości ma tak zwane połączenie bezpośrednie. Można zatem stwierdzić, że obwód sterowania i sam silnik są w dobrym stanie. Schemat z rezystorem dodatkowym jest stosowany w większości samochodów, ale również prędkość obrotowa silnika nagrzewnicy może być regulowana za pomocą sygnału P W M.
Sprawdzanie rezystora. Rezystor dodatkowy można sprawdzić za pomocą multimetru. W tym celu wystarczy zmierzyć rezystancję na zaciskach rezystora i porównać odczyty z wartościami referencyjnymi dla samochodu. Zwróć uwagę na bezpiecznik termiczny, który może się przepalić w przypadku zwarcia. Nierzadkie są również przypadki odlutowania elementu z powodu nadmiernego nagrzania rezystora. Podobny rezystor można znaleźć w sklepie z częściami radiowymi. Poniższy film przedstawia proces konserwacji nierozłożonego silnika grzałki. Jedyną rzeczą, której nie możemy polecić, jest pozbycie się bezpiecznika termicznego. Automatyczne sterowanie nagrzewnicą nie działa. Problem może dotyczyć styków elektrycznego obwodu sterującego, czujnika temperatury powietrza w kabinie, czujnika położenia przepustnicy powietrza lub modułu elektronicznego systemu automatycznego sterowania nagrzewnicą. A WordPress komentar Hello World.